Cześć, witam wszystkich. Pierwsza prelekcja, tutaj będzie Oskar Ratka, Match Made in Heaven, czyli na przecięciu reko i larpa. Chcę wspólnie zaprezentować skróconą wersję prelki, którą szykujemy na kole. Mówi o tym, jak sensownie połączyć reko i larpówek, co oba środowiska mogą dla siebie wyciągnąć, jak nawzajem się uzupełniają. Wielkie brawa!
Chwała pani. Chwała Imperium. Chwała pani.
Chwała Tirowi!
Na start tylko z naszej organizacji chciałem powiedzieć, jeśli będziecie mieli pytania do prezentacji, proszę podnosić rękę, a nie czekać z tym na koniec, bo ja wolę, jak tak jest robione. Zatem w międzyczasie, kiedy odpalany jest pierwszy slajd, to powiem może krótką genezę tej prezentacji. Znaczy pomysł na nią przyszedł podczas pisania z Arturem, wielkim nieobecnym, który złamał palec podczas robienia tej prezentacji. Pisania na konfie kornickiej o tym, co doświadczenia z reko mogą dać larpowaniu, trochę pisania, trochę robienia i tak powstała...
Ja mam pytanie.
O, proszę.
Czy to ten sam palec co ostatnio?
Tak. Prawdopodobnie jest to jakaś wada genetyczna szczupaka, że ciągle łamie tego samego palca. Zatem jako osoba działająca już szósty rok w środowisku rekonstrukcji antycznej w Legion 21 Rapax oraz rekonstrukcji XVIII-wiecznej w 32 Pułku Wąteskowa, chciałbym przedstawić syntezę moich i Artura przemyśleń na temat tego, co rekonstrukcja historyczna, twórstwo historyczne może dać larpom. Proszę pana Markiza o nieprzeszkadzanie. Następny slajd można dać. Pierwszą rzeczą, którą się zajmiemy, jest coś, co jest takim moim osobistym fiołem, jeśli chodzi o bawienie się w larpy i w reko, czyli budowanie sylwetek cywilnych. Chciałbym powiedzieć, co doświadczenie z rekonstrukcji mogą dać podczas robienia tego, znaczy jak ubiorem pokazać tego, to kim jest twoja postać, co priorytetyzować, aby wyszło to jak najbardziej wiarygodnie, nie łamało tego mitycznego miru, same pojawienie się danej postaci w obozie oraz generalnie tego, czego unikać, aby robić to według mnie lepiej i po prostu z większą dbałością o szczegóły, czy też z lepszym skutkiem. Można dać kolejny klik guziczek. I zrobię to na przykładzie pokazaniu kilku prostych sylwetek. Może obecny tutaj Drachenców się ucieszy, gdyż będą to sylwetki łuczników, którym się przyjrzałem dogłębnie, analizując różne rzeczy tam zawarte. Klik. Zaczniemy od sylwetki pewnego znanego krakowskiego rekonstruktora historycznego, którego część z Was może kojarzyć, a mianowicie Szymona Węgrzyna, który reprezentuje tutaj średnio zamożnego jakiegoś leśnika z pierwszej połowy XV wieku. Pierwsze, co się rzuca w oczy, to bukłak. Trzeba się nawadniać, szczególnie kiedy jest gorąco. Zatem jest to element praktyczny dodany, który uwiarygadnia nam to, że ta postać żyje faktycznie w jakichś trudnych warunkach. Oraz Generalnie wie, do czego się przygotować. Jest to nakrycie głowy, które chroni przed, to będzie motyw pojawiający się, Solar Terrorem. Tu jest averlandzki beret z Solar Terrorem, averlandzki robę z Solar Terrorem. On jest do tego przygotowany. Ma kaptur, jakby zrobiło się trochę gorąco, trzeba było zdjąć tą filcową czapę. Oczywiście nogawice, co ciekawe, są zrolowane, dlatego że zapewne było gorąco i chciała się dana osoba nieco schłodzić. Ciekawe tam jakieś ingerowania w swoją sylwetkę oraz jakaś prosta tunika, strzały z tyłu, whatever. Także generalnie według mnie jest tu modelowo przedstawiona dobra sylwetka średnio zamożna osoby z, powiedzmy, takiego około średniowiecza. Tu będą głównie przykłady z Wiedźmina na początku, więc w oczywisty sposób na Wiedźmie oddziałuje, gdyż estetyka Wiedźmina jest właśnie późnośredniowieczna. Posiada wiele elementów praktycznych, jest zbudowana dobrze kolorystycznie. To jest według mnie ważna rzecz, o której często osoby larpujące zapominają, czyli że kolor jest ważny, pokazuje, kim jesteś i często też zajmujemy się, powiedzmy, uniwersalnie wzorowanymi na okresie, w którym dostęp do barwników nie był tak prosty jak dzisiaj. Można zrobić odklik dalej do... To będzie taki ping-pong, teraz będzie negatywny przykład. Reconquista 2, tak, Reconquista 2, oddział Szarotek. Widać tutaj na początku kilka błędów, które zrobiła osoba składająca to. Po pierwsze, oczywiście pewne elementy współczesne. Widać, że była to sylwetka składana pewnie dość na szybko. Możliwe, że chodzeniem po lumpach, co niech rzuci kamieniem, kto nie chodził po lumpach, żeby stworzyć sylwetkę, ale tutaj akurat to nie pasuje. Z pewnymi rzeczami, które nie pasują do siebie estetycznie oraz bez elementów, które są dość ważne przy wychodzeniu w pole, według mnie są wręcz niezbędne, a mianowicie nie widzę tutaj ani bukłaka, ani nakrycia głowy, tylko na szczęście jest jakaś chusta, ale nie chroni przed Solar Terrorem Wolborza, który gdzieś tam jest i każdy, kto był na Rekonkwiście 2 go pamięta. To było straszne. Oraz widać tutaj kilka błędów, które powiedzmy wybijają z imersji, widząc to. Gdzie tutaj drugi przykład według mnie dobrze złożonej sylwetki, akurat bojowej, ale wiecie, o co mi chodzi. Z nakryciem głowy, tam wiem, że z tyłu Maciej ma bukłak, bo on zawsze go przy sobie nosi. Z kapturem, który jest według mnie, no dobra, w trochę bogatszych barwach, ponieważ jest to ciemniejszy odcień niebieskiego, ale generalnie bardziej przystający do czegoś, co miałoby być w domyśle barwione naturalnie. Oraz bez widocznych elementów współczesnych, które, jak wiemy, wiele osób wybijają od razu. I ktoś mógłby powiedzieć, co jeśli to jest pierwszy larp danej osoby i po prostu nie ma środków na zbudowanie tej sylwetki, chce spróbować? Proszę powiedzieć, ile to jest strzał larpowych i powiedzieć sobie, ile one kosztują.
Zatem według mnie, gdyby odjąć ich tak połowę i na przykład zainwestować, nie wiem, jakieś choroby ładne, jakieś nakrycie głowy i na przykład gdyby dowódca powiedział odgórnie, jak to wygląda, gdyż też doświadczeniem rekonstrukcji większość grup ma swoje jakieś podręczniki strojowe, poradniki. U nas w Legionie Rapax jest to cały wątek na forum z tym, jak zbudować legionistę, a w Treskowie jest to po prostu bezpośrednia rozmowa z jakimś sierżantem, który ci mówi dokładnie, gdzie co kupić, jak uszyć, aby wyglądać wiarygodnie. Myślę, że tutaj mogło zabraknąć tej komunikacji z dowódcą, czy też przemyślenia tego, jak miałoby to wyglądać. Ale jest bardzo ładna tarcza, w ogóle bardzo lubię tę tarczę szarotę. Nie wiem, ta wpada jest świetna. Także reasumując, myślę, że gdyby mniej środków włożyć w zbieranie rzeczy bojowych, a bardziej przemyśleć bazę, gdyż cywilka to twoja baza i tym się prezentujesz. Nawet w larpach bitewnych ta część bitewna jest drugorzędna, jeśli nie prezentujesz ogółu siebie. To mogłoby to wyglądać dużo lepiej, a tak moim zdaniem wybija z imersji na pierwszy rzut oka. Możemy zrobić klik. O, i tutaj jest coś złożonego według mnie dobrze. Ponownie pan Szymon Węgrzyn i kolega z Delaturów, reprezentujący ponownie średnio zamożnego, zbrojnego łucznika, może nawet dość bogatego, patrząc na kolor tego pourpointu, oraz jakiegoś jego kmiecia. Bukłak, niestety nie widzę, mam nadzieję, że jest gdzieś tam. Nakrycia głowy znowu nie widzę, ale to jest wiatr obok, więc można się skitrać. Mamy, tak, oprócz pancernych rękawic do strzelania z łuku, da się strzelać w pancernymi rękawicach z łuku?
Znaczy, kwestia celności, tak? Da się we wszystkim.
Czyli się da, dziękuję. Się zastanawiałem przy składaniu tego, jak to skomentować. Ale ponownie mamy...
Cięciwa się zniszczy. Na turniej bym nie założył, no.
Może go stać. Ale ponownie widać od razu, na kogo patrzymy przy spojrzeniu na te sylwetki. Znaczy, tu jest osoba uboższa, sądząc po kolorze, kroju, braku elementów ochronnych. I tu jest osoba zamożniejsza, sądząc po kolorze, tym, że ma dość skomplikowany point oraz całkiem potężny kapalin, który jest niezłą programem roboty, oraz pancerne rękawice. Zatem pierwsze spojrzenie na ten obraz pokazuje, z kim mamy do czynienia, co jest według mnie kluczowe przy budowaniu sylwetki, aby pokazać twoją postać bez mówienia. Patrzysz na niego i mówisz, o, wiem, kim on jest, nie muszę się domyślać, zastanawiać, czy to jest jakiś piąta baron po kisielu z Ostlandu, czy to jest chłop z tego Ostlandu.
Podejrzewam, że któryś kabel w mikrofonie.
Prawda, tak. Dobrze. Zatem, aby nie było zero-jedynkowo, proszę o odklik i wracamy na rekonkwistę. Mamy tutaj według mnie bardzo modelową
Komentarze.
Czy jakieś pytania są do tego momentu?
Czemu nosisz averlandzki strój?
Solar Terror, Gracjan.
Wiesz co, kabel jest zły.
Czemu na zdjęciu nikogo nie ma?
Ten drugi kabelek jakbyś mógł podać.
Dobrze, będę po prostu mówił bardzo głośno.
Nie, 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 zaraz ci damy drugi.
Okej, nie będę mówił bardzo głośno.
Będziesz. <laughs> Z mikrofonu.
Nie, mów głośno.
Słychać tutaj.
O, dzięki. Mamy tutaj zaprezentowaną łuczniczkę ze Scoia'tael, która według mnie modelowo wypełnia lekcje, jakich mogły nauczyć poprzednie slajdy pokazania dobrego budowania. Tutaj cywilki, która przeplata się z bojówką. Rozumiemy, że przy budowaniu partyzanta zakładamy, że dana postać nie ma zbyt wielu strojów, przez to, że jest biedna i wychodząc na bitwę pewnie po prostu dokłada jakiś element pancerza do swojej cywilki albo biega w tym przeszło, tunice, czymkolwiek to jest. Zatem po pierwsze, nie mamy tutaj nakrycia głowy, ale jesteśmy w lesie, więc jest to usprawiedliwione, bo w lesie Solar Terror nas nie bije, jego tutaj nie ma, on nie istnieje.
Nie może się skrzywdzić.
Jest elegancki kamuflaż, co ciekawe, u nas w Legionie też próbujemy dokonywać na bazie źródeł pisanek o tym, jak legioniści mogli stosować kamuflaże. Jest broń położona w bardzo taktycznym miejscu, znaczy przy pasie nie ci gdzieś dynda z tyłu, trzymasz ją gdzieś w dłoni bezużytecznie. Zatem jest to praktyczne podejście do zbudowania tego, jak mogłaby wyglądać postać takiego leśnego partyzanta z przemyśleniem tego, o czym tu wcześniej mówiłem, czyli tego, jakich barwników użyć, ciemne, proste odcienie naturalnych kolorów, które są łatwo dostępne, praktyczności tego, jak to funkcjonuje. Widać, że to ktoś przemyślał, sprawdził, wprowadził, co jest według mnie dobrym pomysłem, gdyż daje nam to koniec końców wiarygodnie zbudowaną postać. Klik. To było fajne. Dobrze. Przechodzimy z budowania sylwetek i idziemy znowu do cywilek, tylko trochę innego aspektu, jak operować już zbudowaną sylwetką cywilną po jej zbudowaniu. Znaczy chciałbym powiedzieć o tym, że powinniśmy nasz strój traktować bardzo interaktywnie. Powinniśmy nie robić z niego takiego kostiumu z teatru, który raz założony nie może przeżyć żadnej zmiany na bazie zmieniających się warunków podczas gry oraz tego, jak przekminić śmieszną czapkę do twojej cywilki, co jest bazowym elementem budowania każdego stroju. Proszę klik. I teraz zaczniemy od tego, jak zrobić ją bardziej praktyczną, na przykładzie kilku według mnie nietrafionych sylwetek cywilnych kobiecych oraz norsmeńskich. Także klik.
Przyjaciół na
Zapraszamy do pierwszego rzędu.
Ale będą też dobre przykłady. Co?
Trzymaj proszę za mikrofon, a nie za kabel, bo tu znowu szumi.
Co to za larp?
Zaczniemy od materiału źródłowego, gdyż tak jak w Reko mamy ikonografię źródłową, tak na larpach mamy z gier rzeczy. I tu jest jakaś pani elfka z Novigradu, która nie wiem, ale punkt w tym jest taki, że ten strój nie ma w sobie wiele rzeczy, ale przyjmujemy go za realistyczny do konwencji, w jakiej się znajduje, gdyż jest to postać w mieście. Warunki, jakie są reprezentowane, są takie, że ona się może, nie wiem, jak zacznie padać deszcz, to się może gdzieś schować. Jak zrobi się zimno, to się może gdzieś schować, może ma gdzieś obok jakieś swoje rzeczy. Nie jest to leśny partyzant albo żołnierz w pośrodku kampanii wojennej. Zatem swego rodzaju, powiedzmy, nieprzystosowanie tego stroju do warunków polowych jest jak najbardziej przystosowane, gdyż jest jak najbardziej akceptowane, gdyż nie są to warunki polowe. Proszę o odklik. I tutaj są, myślę, nieco warunki polowe. Solar Terror już trochę zachodzi, ale on tu był. On tu był i on jest cały czas. Wiele udarów larpiarskich byłem świadkiem tego. I mamy tu zbudowanie sylwetki z dobrymi kolorami, bo są to jakieś odcienie brązów, ale według mnie nieco nieprzystającej do sytuacji, w jakiej się znajdujemy, gdyż jest to ponownie zdjęcie z Rekonkwisty, czyli środek kampanii wojennej oddziału leśnych partyzantów elfich i zaprezentowana sylwetka składa się z wielu elementów. Według mnie nieco nie pasuje do osoby, powiedzmy, żyjącej większość czasu w lesie, prawdopodobnie już któryś tydzień. Są to ciuchy, o właśnie, zapomniałem o tym wcześniej powiedzieć, ale nieznoszone, znaczy jest tu brak weatheringu, co może weathering nie kojarzy się z Reko, ale on tam powoli wchodzi i on tam będzie niedługo, mówię wam. Jest to nieco odwiarygodnione według mnie. Plus generalnie nie pasuje to do warunków, jakie są. Widząc coś takiego, możemy pomyśleć, dlaczego osoba tak ubrana paroduje po lesie podczas wojny. Nie wiem. Siejąc zgorszenie. <laughs> To tak jak to najlepsze. No całe szczęście jest ta narzuta z tyłu i ona w sumie wiele oddaje, można sobie jakoś ją ułożyć, ale też myślę, że tutaj nie było, mogło nie być myślenia o tym, jak swoim wyglądem chcę oddać postać, bo też referencje z gier, z Wiedźmina chociażby trzeciego pokazują świetne sylwetki leśnych partyzantów z Scoia'tael, łącznie z tymi takimi frędzelkami, co oni mają z przodu, co mają robaki odganiać. To w ogóle Redzi to dobrze przekminili. I chyba nawet kilku graczy nosi coś takiego.
Mhm.
Także możemy kliknąć i iść dalej. Więcej tego czegoś takiego. Ale jest to Terror Wolborza w pełni, widzimy go oddany na tej fotografii, na tym malunku, on atakuje z góry, ludzie się topią. I mamy dwie kapłanki Shallyi, na których Especially, nie wiem, dobrze widać kontrast tego, o czym myśli. Znaczy, tutaj jest trochę krótsza suknia, brak sztucznych materiałów, bo o materiałach też chciałbym powiedzieć, że są ważne, znaczy wełna, len, może nawet bawełna sprawiają, że trochę mniej się pocimy, nie świecimy się jak podszewka z Ortalionu i generalnie jakoś bardziej to uwiarygadniamy, a może jakoś bardziej przykładamy się do tego, co robimy. A z tyłu niestety pani kapłan nie dość, że ma na sobie rękawiczki, to jeszcze ewidentnie ta suknia, chyba nie wiem, czy ona tren ma, ale jest dość długa i jej przeszkadza w chodzeniu. Jak jest nawet robione z co dłuższymi, powiedzmy, kotte męskimi, to jej się plącze po tym wolborzu. W tym solar terrorze, proszę Państwa, przypominam, tu słońce świeci, udar można dostać, a ona nawet czapki nie ma. To także widzimy tutaj, że podczas budowania tej sylwetki, czy podczas użycia jej w polu ktoś nie przemyślał tego, że może zacząć manipulować tym, co robi. A jest to ważne. Ja na przykład, będąc niedawno na Drwalki w Węgarzu, się dowiedziałem, że moja czapka może robić tak i jest wtedy przeciwdeszczowa. Niesamowite, nie wpadłem na to wcześniej. A dzięki temu pokazujemy, że moja postać, która używa tych rzeczy pewnie na co dzień kilka lat już, wie, jak nimi operować, aby były bardziej praktyczne, co dodaje realizmu. Jakiś imersji. Dobry klik. I tutaj, drodzy Państwo, piękni chłopi bretońscy, którzy wiedzą, jak wygląda bieganie po polu, gdyż jest tutaj pokazany ten przykład sukni zaciągnięty do góry, aby nie przeszkadzała w pracy, w bieganiu, whatever. Jest więc nakrycie głowy, on nie ma, on niedługo umrze na udar. Ale tutaj są nakrycia głowy. Materiały raczej naturalne, wełny, lny, może z tyłu żadnego jedwabiu nie widzę. Ale jest to przemyślane podejście do tego, jak sobie żyć w tych naszych larpo-rekostrojach podczas solar terroru, podczas jakiejś pracy polowej, a nie złożenie czegoś, co jest takim kostiumem w teatrze, że jest raz pokazane i my tego nie zmieniamy zupełnie. Trzeba dynamicznie reagować na to, co się dzieje podczas gry przy operowaniu swoim strojem. To jest coś, jakby mnie nauczyło legionowanie, bo tam rzeczy są zdecydowanie zmienne. Klik. I tutaj są Norsemeni w lustri w futrach. Ja wielokrotnie widziałem rekonów wczesnego biegających w futrach i biegających za nim ich jakichś jarlów, wodzów, cokolwiek, coś mówiłem, żeby to ściągnęli, bo umrą za chwilę, mają bitwę za 10 minut. Także polecam w futrach i to, co myślę, że również czegoś tutaj zabrakło, to myślenie o tym, czy moja postać na przykład nosiłaby futro w miejscu, które ma klimat Ameryki Południowej i tego, że faktycznie na Reko, przynajmniej u nas w Rapacie tak to działa, że każdy dziesiętnik biega za swoimi ludźmi i krzyczy, jak są jakoś źle ubrani, że jak umrą za chwilę, to nie będzie komu do bitwy wejść. Czy to pokaz. Także klik, idziemy dalej. Jak połączyć strój Reko z fantasy? I tutaj proszę o odklik, bo to będzie bez komentarza. To jest idealne, według mnie tu jest weathering, tu jest nakrycie głowy. Tamten kagan wiem, że on z tyłu bukłak ma skitrany. Są elementy historyczne, naturalne materiały, dobrze dobrane barwniki, przy jednoczesnych elementach fantasy, wstęgach, tarczkach, jakichś postrzępionych cusiach. Wygląda to świetnie. Jest to idealna synteza tego, co może nam zaproponować Reko, czyli manipulowanie barwnikami, tego, aby oddawały postać, dobrymi krojami, rzeczami szytymi pod miarę, z fantasy barwnością. Klik. Dobrze, teraz temat, który miał zaprezentować Miękina, ale jako że złamał palca znowu tego samego, to zaprezentuję go ja, czyli co szermierka historyczna, operowanie bronią w domyśle stalową czy żelazną na reko może nam dać przy operowaniu bronią piankową. Pierwsza rzecz, jaką chciałem powiedzieć, to to, że uczymy się wytwarzać dystans, znaczy oczywista rzecz, trenując z bronią stalową, trenujemy z bronią, czyli stajemy się w tym bardziej wprawni. I ktoś by mógł powiedzieć, ale wtedy uczysz się bić jak Terminator i mordować ludzi generalnie. A ja odpowiem nie, szczególnie ze swojego przykładu, gdyż będąc na reko antycznym mam naprzeciwko siebie koszuliniarzy barbarzyńców i uczę się, jak ich nie mordować właśnie. Nie będę tutaj mówił o hurciarzach, bo tutaj nie ma...
Bo tracą palce.
Bo teraz są palce, nie przyjeżdżają, więc mogę ich szanować, ale... Zatem tak, odgrywanie coś, co można zyskać poprzez właśnie historyczne, to można odgrywać walkę realnie, wiedząc jak walczyć. Znaczy używać technik, które nie wyglądają jak machanie kijem, byleby końcówką twojego miecza zrobić hitpointa muśnięciem ręki przeciwnika, co jest jednak cringe'owe. Wiedzieć, że broń należy szanować, znaczy jak już dostanie się kilka razy czymś stalowym po ciele, to i widzi się naprzeciwko siebie piankową broń, ale w głowie masz, że twoja postać wie, że to jest stalowa broń. To nie chcesz tym dostać. I człowiek uczy się głównie też takiego szacunku do broni, dystansu, jak nabierać generalnie różnych technik, które pomagają też wizualnie polepszyć twoją walkę.
Oraz takiego koronnego przykładu, którego Miękina chciał powiedzieć, ale złamał palca, czyli zrozumienie charakterystyki walki daną bronią. Znaczy, jeśli pomachamy trochę już tą stalą, po czym przerzucimy się na coś lżejszego, to i tak wiemy, jak powinna się zachowywać ta stal, że moja halabarda 2,40 nie będzie latać jak, nie wiem, magiczna broń zrobiona z powietrza, tylko jak ona się powinna zachowywać i tego, jak odgrywać posiadanie stalowej broni, nawet jeśli mamy piankową. To mogłem przekazać to nieco niejasno, ale mam nadzieję, że przekaz jest tutaj złapany. Reasumując, im więcej poćwiczymy walki taką prawdziwą bronią stalową, czy nawet hemowo-treningową, tym lepiej będziemy sobie radzić z piankowcami. Nabierzemy do niej szacunku, nauczymy się technik, które mogą po prostu wizualnie sprawić, że nasze pojedynki larpowe to nie będzie dubel, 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 dubel. Oraz generalnie dzięki temu będziemy bardziej realistycznie oddawać jakieś postacie tą bronią się posługujące. A jeżeli jesteśmy chłopem, który nie powinien umieć walczyć, to po prostu o tym zapomnijmy. Jeszcze klik i to jest ostatni slajd. Chciałbym podziękować za uwagę i są niektóre osoby, a w zasadzie większość osób, która nie słyszała, że ja prosiłem o pytania w trakcie prezentacji, zatem czy są jakieś pytania? Nie. A kto uważa, że temat został przedstawiony całkiem git? Proszę rękę do góry. To nie jest wiele rąk do góry, okej, dzięki. Prezentacja pewnie będzie zmieniana z czasem. To jest jej wersja alfa. I są to takie założenia tego, co według mnie i nieobecnego tutaj Artura rekonstrukcja historyczna może dać larpom, czyli pomyślunek w budowaniu sylwetek, dobre użycie barwników, krojów, pomyślenie o praktyczności tego wszystkiego oraz na przykład w przypadku walki tego, jak lepiej odgrywać posługiwanie się bronią stalową, mając w dłoni piankowca. I wiedzieć, jak się O, proszę, już na koniec.
Ja mam pytanie. Pytanie o twoje zdanie i jakby twoją poradę, tak, na taką sytuację, gdzie załóżmy, że mam takiego faceta albo kobietę w pięknej zbroi, naprawdę wypaśnej i jakby postać in-game jest naprawdę wymiataczem, nie? W trakcie gry spotyka się z koszuliniarzem, tym legendarnym, no i ta osoba w zbroi pięknej, ten wymiatacz jako postać, gra postać, więc jest wymiataczem, nie? Choć wcale być nim nie musi, ale powiedzmy. Natomiast koszuliniarz, ten chłop, o którym mówiłeś, idzie na walkę sposobem takim, jak wskazywałeś, czyli tym machaniem mieczem, punktowaniem końcówką miecza i tak dalej, i tak dalej. I teraz on nie odgrywa tej postaci, a ten rycerz odgrywa. To jak ten rycerz powinien się twoim zdaniem zachować? Czy powinien przejść na technikę tego ziomka i zrobić z nim porządek? Czy raczej powinien pozwolić sobie wpierdolić?
W sensie zdobyć na sobie punkty.
Wystawić szampierza.
Myślę, że wtedy ten rycerz powinien zawołać swoich 5 chłopów, których powinien mieć jako rycerz.
Prawda! Dobrze mówi!
A jeśli ich akurat przy sobie nie ma, bo wszyscy nie żyją, to pokazać mu, że jest rycerzem i zniżyć się do poziomu tego chłopa, go rozjechać, żeby się nauczył na przyszłość, aby tego nie robić. A po grze do niego podejść i powiedzieć mu: stary,
Stratować go końmi.
Pogrzeb.
tak się nie powinno robić.
Okej.
Czy też po walce podejść i powiedzieć do niego: stary, nie powinno się tak robić. Teraz jest po grze.
Pogrzeb. Dziękujemy bardzo Oskarowi. Poprosimy.